Ej, fajnie cię tu znów widzieć. Jako twój wyścigowy inżynier mam za zadanie cię wesprzeć w ten weekend. Jak ruszysz na tor, będziemy w kontakcie przez radio. Podsunę ci informacje, gdy będą ci potrzebne. Jak ustalono na odprawie zespołu, nie nastawiamy się na duże tempo od początku, więc jedź sobie po swojemu. Wykonuj moje polecenia, a będzie ok. Tylko sprawdzę, czy ludzie są gotowi. Załączymy radio, gdy będziesz w bolidzie. Okej, teraz zapnijmy cię w pasy.
Witam Państwa ze wspaniałego toru Yas Marina w Abu Dhabi, gdzie odbędą się tegoroczne testy dla młodych kierowców. Najbliższe 2 dni spędzimy za kulisami Formuły 1, obserwując, jak zespoły w serii prób usiłują wyłonić kolejne pokolenie potencjalnych kierowców, a być może przy okazji także odkryć jakiegoś przyszłego mistrza. Gdy pytamy w którymkolwiek z zespołów, czy to prędkość ma tutaj pierwszorzędne znaczenie, słyszymy, że równie istotnymi kryteriami są konsekwencja, nastawienie i refleks. I właśnie tuż pod moją kabiną komentatorską odpalono pierwszy silnik. Dlatego spodziewam się, że niebawem na torze pojawi się jakiś bolid.
Pora sprawdzić, jak poradzisz sobie z kilkoma zakrętami. Staraj się trafiać w wewnętrzne i wciskaj gaz od razu przy wychodzeniu. Tym razem czas nas nie interesuje, więc przestawiliśmy silnik na średnie obroty. Aby ukończyć test, musisz się zatrzymać w wyznaczonej strefie na końcu prostej.
Jenson Button jest teraz twoim rywalem. Witam Państwa na pierwszej sesji kwalifikacyjnej nowego sezonu. Spotykamy się na niezwykłym torze Autodromo di Monza w północnej Italii, gdzie odbędzie się Grand Prix
Nowy sezon, pierwszy wyścig. Potrzebujemy dziś dobrego wyniku w starciu z twoim rywalem.
Po naciśnięciu przycisku KERS dostarcza tylnym kołom moc w postaci dodatkowych 80 koni mechanicznych. Można go wykorzystywać częściowo lub od razu w całości przez około 7 sekund na okrążenie. System KERS może zostać użyty w dowolnym momencie każdej sesji zarówno do wyprzedzania, jak i do obrony pozycji. System KERS daje najlepsze przyspieszenie na niższych biegach i może przynieść wielką korzyść, jeśli skorzysta się z niego na starcie. Bateria systemu KERS ładuje się automatycznie co każde okrążenie, ale system ten niestety czasami zawodzi. Usterkę taką można jednak usunąć bez konieczności ściągania zawodnika z toru. System DRS pozwala zmieniać kąt położenia tylnego skrzydła i redukować opór, co dodaje około 10-12 km na godzinę do prędkości maksymalnej. W trakcie wyścigu możesz z niego korzystać tylko w wyznaczonych punktach aktywacyjnych i wyłącznie wtedy, gdy znajdziesz się nie dalej jak o sekundę za samochodem, który ścigasz. Kierowca może korzystać z tego systemu kiedy zechce, zarówno w trakcie testów, jak i kwalifikacji, ale wyłącznie przy założonych oponach na suchą nawierzchnię.